Cześć! <laughs> Nie, nie, nie. Witam. Ja jestem I O trzydzieści siedem i witam. To jest głupie. Mam dzisiaj do zaprezentowania trzy. Trzy informacje. Tu mam mikrofon, no <laughs> sorry. Trzy informacje. Trzy informacje. Ale jeszcze zanim, jeszcze bonusowa informacja za dwa lajki, dwa lajki pod jakimś tam odcinkiem, bo chyba były, bo muszę was przeprosić. Tu, tu klęknę, o, tu, tu klęknę, że wam, o. Do, dobra, nie, bo łazi podłoga. Mniejsza, bo ja umarłem na YouTubie. I, i nie było mnie... I nie było mnie na YouTubie trochę. Yy, przepraszam. Ja, naprawdę, ja, sorry. Ja... Mafia po mnie jedzie. Ja przepraszam, naprawdę, wyba wybaczycie mi, nie? Ziomeczki. <laughs> To jest głupie. Dobra, czekajcie, bo... Bo se klęknąłem, mam ślimaka na kolanie. Ziu. Hm, dalej mam brudne kolano. To będę, będę mieć brudne kolano. A teraz... Dobra, nie.
Hello, darkness, my old friend.
A teraz trzy informacje. Kolejna informacja za dwa lajki. Więc pierwsza informacja jest taka, że yy, nie dość, że nie było mnie teraz prawie tydzień na YouTubie, nie było praktycznie odcinków w ogóle, to jeszcze nie będzie więcej odcinków, bo jadę w góry. Fa- fajne wakacje, wcale nie późne. Wow. Jadę, tak jak dzisiaj ten odcinek jest, a dzisiaj jest chyba czwartek, albo piątek, bo nie wiem, kiedy to wrzucę na YouTube, ale raczej jest dzisiaj czwartek u was. To jutro jadę w góry, jutro jest piątek i wracam w niedzielę. Czyli możecie się spodziewać jakiegokolwiek odcinka dopiero we wtorek, bo w poniedziałek raczej mi się nie będzie chciało. A teraz auta! Ciszej! Widzieliście film Incepcja?
No! Druga informacja jest taka, że na chińskiej stronie, którą raczej dużo ludzi zna, kupiłem sobie nowy telefon. Na pewno lep-, lepszy od tego. Wszystko jest lepsze od tego. Wszystko. Yy, niestety chińska strona, tak? To będzie przychodzić miesiąc. Yy, ale telefon ma nagrywanie, czyli będę mógł nagrywać ekran. Yy, ma bardzo dobry procesor, octa-core. Yy, Full H D ekran oczywiście, bo czemu by nie? Co? Yy, więc możecie się spodziewać we wrześniu, tak w połowie września, yy, powrotów odcinków z na Androida. Swoją drogą możecie pytać mnie, czemu nie było, ale w pewnym momencie po prostu doszłem do tego, że mój kanał już nie nadaje się na takie słabe filmy niestety. Bo ekran z tabletu nawet nie był H D. I nie, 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 nie ma dzisiaj słońca. Nie wiem, po co mi to jest. Za to mam na sobie fajną koszulkę. To, to polecam. A gdzie to jest? Bo ja mam to odwrócę. Tu, o, tu jest fajny hashtag. Tu jest fajny hashtag. Gdzie? Gdzie? Tu, o. Fajny hashtag. Ten hashtag polecam. I niech w końcu dadzą trzeci sezon, bo Clementine, I'm, I'm waiting. Uh, Telltale Games, uh, be faster please. Uh, I'm, I'm, I'm waiting. I'm waiting. A trzecia informacja jest taka, którą zostawiłem na koniec, bo może niektórzy z was nie zauważyli na całe szczęście. Yy, będę mieć... Mam troszeczkę zepsutą kamerkę. Nie wiem jak... O, o tu. Tu u was, gdzie trzymam rękę, jest zepsuty obiektyw. O, tu. D-, takie dwa na dziesięć jak na mnie. I będę musiał kupić nowy obiektyw, który też przyjdzie do dwóch miesięcy, bo hashtag chińska strona w Polsce nigdzie nie było obiektywu do mojego GoPro. Więc dopiero za miesiąc pozbędę się tego problemu, bo przez ten pro-, bo przez ten, yy, zepsuty obiektyw również przychodzi zła ekspozycja. I cały aparat jest zły. Dlatego filmów będzie jeszcze mniej. Fajnie, nie? Za-, zapowiada nam się dobry wrzesień. Dobry, dobry youtuber! F-, fajne drzewo w kadrze. Tyle z informacji. Pamiętajcie, yy, dwie łapki w górę to, yy, to ko-, ko-, kolejna informacja w następnym odcinku, yy, vlogu. A tymczasem mam nadzieję, że te odcinki, które się pokażą gdzieś tu w rogu, to sobie klikniecie i obejrzycie. Bo f-, fajne.
Ale ten odcinek był fajny. Wow! Tym bardziej ten. Znaczy ten nie był fajny akurat, ale pewnie dla was będzie fajny, bo to F NAF. Ja się tam boję i krzyczę jak mała dziewczynka. Także... Jestem małpą, idę na drzewo.